Dlaczego jest mi tak trudno wyjść z trudnej, toksycznej, niekarmiącej, niezdrowej relacji? Dzisiaj o tym, bo po filmiku dotyczącym toksycznych relacji od razu pojawiły się głosy. Tak, ja to wszystko wiem, ja wiem, że to jest dla mnie niezdrowe, ja wiem, że to nie jest dla mnie dobre, ja wiem, że to do niczego nie prowadzi. Ja wiem, że daję mu 120 szansę, ale nadal kręcę się w kółko. Ja wiem, że ciągle wracam. Ja wiem, że nic z tego nie wyjdzie. Ja wiem, że się oszukuję. Nawet na jakiś czas wychodzę, zostawiam tą relację, ale wracam do tego i jestem w punkcie wyjścia. Dlaczego tak trudno jest mi wyjść z relacji niezdrowej, toksycznej, trudnej, niekarmiącej? To dzisiaj o tym. Otóż słuchajcie, pierwsza podstawowa rzecz. Tak trudno jest nam wyjść z tych relacji, dlatego że banał, ale pogłębimy ten banał. Dlatego, że każdy z nas chce być kochany. A nałogowcy kochania, ci, którzy wchodzą bardzo łatwo w takie toksyczne relacje, toksyczne przywiązania. Chociaż kto z nas nie jest nałogowcem kochania? Oj. Będę chciała o tym nagrywać, słuchajcie, teraz filmy, bo myślę sobie, że warto wrzucić tu materiał, w których podzielę się z Wami wiedzą dotyczącą takiej toksycznej miłości, uzależniania się od miłości, o nałogowcach kochania, o tych, którzy uciekają od miłości i o tych, którzy strasznie jej pożądają i ciągle za nią gonią. Bo myślę sobie, że to jest bardzo potrzebne, bardzo ważne. I chcę się podzielić z Wami swoim własnym doświadczeniem na ten temat, jak i sposobami, niektórymi sposobami, jaki używam podczas pracy z ludźmi, którzy się do mnie z takim tematem zgłaszają. Ale wracając, każdy z nas potrzebuje miłości, a nałogowiec kochania zrobi wszystko, żeby ją przytrzymać, żeby ją mieć, żeby ją zdobyć. Nałogowiec kochania jest przerażony tym, że jeżeli zrezygnuje z tej relacji, to tak naprawdę zrezygnuje z jedynego potencjalnego źródła miłości. Jeśli odejdę, ja wiem, że to nie jest doskonałe, ja wiem, że to nie jest idealne, ale jeśli odejdę, to kto mnie będzie kochał? Kto mnie pokocha? Kto mnie przyjmie taką, jaką jestem, takim, jakim jestem? I tu od razu, słuchajcie, to się dzieje podświadomie. To nie jest takie świadome i wprost, bo gdybym cię tak normalnie na spokojnie zapytała, jesteś w dobrym humorze, w dobrym momencie, to odpowiesz mi, nie, absolutnie. Wiesz, ja staram się kochać siebie, staram się dbać o siebie. Nie, to nie jest tak, że ja się boję tego, że nikt inny nie będzie mnie kochał. Boję się odcięcia od tego jedynego źródła miłości.
To jest niestety nieświadome, a źródło takich sycących, palących nas potrzeb jest w dzieciństwie. Wtedy, kiedy nie czuliśmy tak naprawdę prawdziwej, bezwarunkowej miłości obojga rodziców. Wtedy, kiedy nie dostaliśmy tej pełnej akceptacji i ciągle chodzimy głodni, my ciągle chodzimy głodni. Ciągle jesteśmy z taką dziurą w środku, której nikt tak naprawdę nie jest w stanie zapełnić, ale próbujemy. Próbujemy znaleźć źródło miłości na zewnątrz. Próbujemy bardzo sprawić, żeby drugi człowiek nas pokochał. I kiedy nam się to udaje, albo przynajmniej kiedy mamy namiastkę tego, tak trudno jest nam to puścić. Bo kiedyś w dzieciństwie to źródło miłości sprawiało, że my mogliśmy przetrwać, że mogliśmy żyć, byliśmy od niego zależni. To jest takie normalne, takie naturalne. Zobaczcie, jest wiele badań, nawet w swojej książce psychologicznej Zimbardo podaje taki przykład o tym badań, tego, że niemowlaki, które były porzucane albo ich rodzice, matka umierała lub cokolwiek i przebywały w takim domu sierocińca, tak, które się urodziły i które były na końcu jakby pokoju, co oznacza coraz mniej rąk przechodziło, pielęgniarek, tych, którzy dbali, mniej rąk przytulało, mniej rąk brało na rączki i zajmowało się. Takie noworodki o wiele częściej chorowały i szybciej umierały. I co? Powiesz mi, że ty nie potrzebujesz miłości? Jeśli tak bardzo mocno uważasz, to możliwe, że jesteś tym przypadkiem, który boi się bliskości. Ale każdy z nas w naturalny sposób bardzo potrzebuje miłości i potrzebował, odkąd się urodził. I jeżeli to źródło było zaburzone, rozumiesz, jeżeli ciągle trzeba było o nie zabiegać, albo ono nie było pełne, nie było właściwe, brakowało ci tego poczucia, to później ten brak idzie za tobą. Ty bardzo potrzebujesz, żeby ktoś ciebie kochał. Więc tak trudno jest ci zrezygnować z jakiejkolwiek relacji, która jest namiastką takiego kochania i otrzymywania miłości. Mimo że możliwe, że w tej trudnej relacji, tej toksycznej, ty tak naprawdę otrzymujesz bardzo często coś sprzecznego albo dostajesz takie ochłapy. Raz dostajesz miłość, raz nie dostajesz miłość, raz jest tam trochę miłości, a za chwilę jej nie ma. Możliwe, że dostajesz tam też dużo odrzucenia i porzucenia, więc to jakby to jest sprzeczne. Ale obojętnie jakie to jest, to jest w tej chwili dla ciebie jedyne źródło miłości. I dlatego tak ci trudno jest od tego się odciąć, dlatego tak ci trudno to zostawić. Okej?
I druga rzecz, którą chciałabym, no i tam oczywiście sposobem jest praca, tak? Praca ze sobą, praca z terapeutą, specjalistą, dotyczącą tego, w jaki sposób ja otrzymywałam miłość w dzieciństwie, gdzie to zostało zaburzone. To mogą być czasem niuanse. Wydaje się, że miałeś tak zwany szczęśliwy dom, ale jednak gdzieś tam od któregoś rodzica możliwe, że coś zabrakło. Nie przeszło w taką stronę, w taki sposób, jaki ty potrzebowałeś, potrzebowałaś. No i dysfunkcja powstała, brak powstał. Ok? I druga rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, bo to, że wszyscy potrzebujemy tej miłości, to jest jedna rzecz i że się bardzo szybko od czegoś takiego uzależniamy, ale o uzależnieniach miłości również się nagram. Ale wiecie co? Drugą bardzo ważną rzeczą i czynnikiem, dla którego tak ciężko jest nam zostawić takie związki i relacje, jest strach przed cierpieniem. My po prostu najnormalniej w świecie boimy się cierpieć, boimy się tego bólu, który wiemy, że nas dopadnie i dopada za każdym razem, kiedy próbujemy odejść od tej osoby. To jest ból. Polecam Wam Lowena, przeczytanie również książki Radość albo jakiejkolwiek innej dotyczącej pracy z emocjami. Dlatego, że on mówi o tym, iż lęk, strach przed lękiem nas tak paraliżuje, tak boimy się, że kiedy lęk do nas totalnie dojdzie, kiedy go dopuścimy, to boimy się, że umrzemy, że ten ból nas zabije, że to cierpienie nas zabije, że to jest ponad nas. Nie, to jest za dużo, to jest za dużo. I co robimy? I wtedy potrzebujemy szybko ulgi. Co jest tą ulgą? Ach, kolejna rozmowa, kolejne pojednanie, kolejne niby ustalenie, niby kwaśnego kompromisu, niby będzie dobrze, tak, niby ona się zmieni, on się zmieni. Tak, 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 tak. To samo, ciągle robimy to samo, dlatego że ból jest nie do zniesienia. I teraz, kochana, kochany, pamiętaj, nie chodzi wcale o ten ból związany z odejściem tej osoby. To jest ból z dzieciństwa, który puka do drzwi i jest nieprzepracowany, ponieważ wtedy trauma, na tym polega trauma, tak? Zamknięcie emocji w ciele, w umyśle na dany moment, ponieważ nie ma możliwości przeżycia, nie ma możliwości uwolnienia. Więc ta trauma do mnie wraca, ten ból do mnie wraca i ja się go strasznie boję, dlatego że w przeszłości, w dzieciństwie ja potrzebowałam zamknąć ten ból. Ja potrzebowałam się od tego odciąć, żeby przeżyć. Ale dzisiaj jestem dorosła, jestem dorosły i niestety tak samo się go boję. Boję się bólu, boję się cierpienia, boję się tego, że sobie nie poradzę, że się rozsypię, że to mnie zaleje, że to mnie obezwładni, że umrę.
Czy kiedykolwiek zwijałaś się z bólu, nie fizycznego, ale psychicznego, emocjonalnego i wyłaś do księżyca? Jeśli tak, to wiesz, jaki to jest ból. Ja również to znam. I dokładnie tego się boimy, bo boimy się zobaczyć tych wszystkich rzeczy, które są pod tym zabieganiem o tą relację. Boimy się zobaczyć tego wszystkiego, co jest pod tym bólem, tego prawdziwego bólu. Boże, jak ja go kocham, nie, no przecież ja go tak kocham, ja tak kocham, ja... Nie, jednak to jest takie prawdziwe, takie wartościowe. Okej? To zagadywanie siebie, to okłamywanie siebie tylko po to, żeby nie zejść do tego cierpienia, do tego bólu. Nie ma innej drogi. Ja wiem, chciałby się przejść od razu w miłość, wybaczenie i w ogóle fruwanie na chmurce, ale to nie jest prawda. To jest oszustwo, to jest iluzja ego. I trochę ten światek duchowy nam też to proponuje, prawda? Odstrzel się troszeczkę. Ale po co mówić o takich trudnych, ciężkich rzeczach? Od razu porozmawiajmy o miłości. Przecież wszyscy jesteśmy miłością, przecież ja jestem miłością, ty jesteś miłością, wybaczmy sobie, pójdźmy dalej. Ej, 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 poczekaj, poczekaj. To jest iluzja, to jest oszustwo ego. Tak, ty nie chcesz się spotkać ze swoim bólem. Wiesz tak naprawdę, co oznacza miłość? Prawdę. Szczerość ze sobą, to jest miłość. To nie chodzi o to, że przecież wszyscy się kochamy i pływamy na chmurkach. Miłość to jest prawda. Prawda ze sobą. Miłość to jest szczerość. Szczerość wobec siebie. A to boli. I to jest miłość. Wtedy mogę powiedzieć, kocham również ciebie, bo kocham siebie i mówię sobie prawdę. I staję do tego bólu, do tego cierpienia. To jest różnica. Nie uciekam. Nie uciekam ciągle w medytację, w oddechy, w uspokajanie się, w różne inne rzeczy, w piękne przestrzenie. Tylko w piękne przestrzenie. Nie. Dotykam również tych bolesnych. Ok? I chcę Wam przytoczyć cytat Pia Melody, która mówi o tym, również mówi o tym, w jaki sposób się czuła. Mówi o tym bólu, kiedy wyzwalała się z takiego związku, z takiej miłości. Posłuchajcie. Przeżycie wyzwalania się z nałogowej miłości przyniosło mi trudny do wyobrażenia ból. Najcięższy, jakiego doznałam w całym procesie leczenia.
Ale zerwanie z tym nałogiem uważam za najwspanialszą rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłam dla siebie. Ból nie jest wrogiem. Wrogiem jest strach przed bólem. Chcę Ci dodać odwagi, bo moje własne doświadczenie daje mi silną wiarę, że potrafisz go znieść. Ostatecznie to jest przecież tylko Twój ból. Można się nauczyć, jak znosić własny ból, jak się nim zaopiekować. I to jest to, czym chciałam się dzisiaj z Tobą podzielić. Wiem, rozumiem Cię, wiem, że to trudne. Sama kiedyś przez to przechodziłam. Ale im dłużej będziesz bać się swojego własnego bólu, uciekać przed tym cierpieniem, tym bardziej będziesz nieszczęśliwa i tak naprawdę ciągle będziesz w punkcie wyjścia. To Cię za jakiś czas doprowadzi w to samo miejsce, jeszcze większego cierpienia i jeszcze większego bólu. Ale wiem, że to też zajmuje, że to wymaga czasu, że to nie jest na pstryknięcie. Ale myślę sobie, że ta prawda i szczerość, krok po kroczku, opiekowanie się tym, sobą w tym, w odnajdywaniu tej szczerości, w odkrywaniu jej przed samym sobą, przed samą sobą, jest kluczowa, jest najważniejsza. I chociaż wiem, że to trudne i to boli, ale nie ma innego wyjścia. Wszystko inne jest ucieczką. Ucieczką przed bólem, przed prawdą, przed cierpieniem i tak naprawdę przed szczęściem, przed tym, żebyś kiedyś mogła być szczęśliwa, zdrowa, radosna i szczęśliwa. Serdeczności Wam życzę i powodzenia w tym ciężkim, trudnym, ale niezbędnym dla nas procesie.